Siema, z tej strony dommanu, nadszedł czas, by godnie powitać FIFA 17, a na tym kanale tradycja jest taka, że na rozpoczęcie gra się drafta, a więc panie i panowie, przed wami powitalny draft, który prawdopodobnie jest przedostatnim draftem na kartomanii z FIFA 17, bo ostatni nagram na pożegnanie tej gry. Ale pomijając śmieszkowanie, draft na starcie FIFA jest o tyle dobry, że pozwala ograć się chociaż przez chwilę mocnymi kartami, na które zwyczajnie w świecie jeszcze nikogo nie stać. A po drugie, w tym roku podobno można wyhaczyć naprawdę niezłe nagrody za jego wygranie, w tym nawet 25 tysięcy monet oraz paczki, a więc może być to niezłe źródło dochodu na starcie. Ja postanowiłem to sprawdzić, a czy uda mi się wygrać tego drafta, możecie obstawiać już teraz. Drużyna, którą udało mi się złożyć, jest całkiem niezła. Wpadły mi takie karty jak Ronaldo, Bale, Inform De Bruyne i tylko środkowi obrońcy z Manchesteru United nie mają tutaj pełnego zgrania, ale za to pełne zgranie ma cały skład. I dałem też szansę gry Erikowi Bajemu. Wiem, że Iworyjczyk ma wysoką pracowitość w ataku i średnią w obronie, ale póki co nie zauważyłem, by w tej Fifie takie pracowitości u środkowego obrońcy rozbijały obronę. Szczerze mówiąc, to na razie nie mam jeszcze żadnych powodów, żeby przyczepić się nawet do Dawida Luiza, a więc jest ciekawie. Okej, przejdźmy do meczów i klasycznie zapomniałem nagrać składu mojego przeciwnika w pierwszym meczu, ale na szczęście to spotkanie zakończyło się dość szybko. Koke podał do Bakambu, obrona rywala w międzyczasie dostała niemałego wylewu i po płaskim strzale mamy 1-0 i żegnamy się z moim przeciwnikiem, szanuję. W meczu drugim trafiłem na oponenta, dla którego zgranie się nie liczy. Ronaldo na szpicy i takie tam. Czy to przejdzie w FIFA 17? A no właśnie. Iniesta do Gabiego, ten z pierwszej piłki podał do Cristiano Ronaldo, Portugalczyk opanował futbolówkę i słabym strzałem zmasakrował bramkarza 1-0. A tu już akcja mojego przeciwnika, niby wszystko pod kontrolą, niby wszystko w porządku, a tutaj leci niechlujna wrzuta w pole karne. Dostaje wylewu, piłka jeszcze się odbija i finalnie wpada do mojej bramki. No tych wrzutek gry głową i bramkarza trochę się obawiam w obecnej FIFA, zobaczymy, co to będzie. Na moją odpowiedź trzeba było trochę poczekać. Bakambu rozegrał do Cristiano Ronaldo, ten spokojnie odwrócił się z piłką i technicznym, mocnym strzałem wydał wyrok na bramkarzu 2-1 i wszystko pod kontrolą. A już po chwili to sam Bakambu zmasakrował bramkarza po kombinacyjnej akcji z Garethem Bale'em. W tym meczu nie padło już więcej bramek i wszedłem do półfinału czy tam trzeciego meczu, nie wiem jak to się tam w tym drafcie nazywa. A w tym meczu czekał na mnie taki skład, bardzo podobny do mojego, ale chyba mimo wszystko ja miałem nieco lepszą drużynę. Długo czekaliśmy na bramki, ale w końcu spójrzcie na to. Tomasz Karolak ma mniejszą dziurę w uzębieniu pomiędzy jedynkami niż obrona mojego przeciwnika. Cristiano Ronaldo, piłka jeszcze skozłowała nad bramkarzem i 1-0. A to już piękna akcja mojej drużyny na początku drugiej połowy. Zobaczcie, ile ja się tutaj utrzymywałem przy piłce, jakie szybkie i wymyślne podania wymieniali zawodnicy mojej drużyny. No to jest coś fantastycznego, coś fantastycznego niczym twarz Depaya w FIFA 16. Bakambu 2-0. A już po chwili wykreowała się kolejna akcja i bramkę znowu zdobył Bakambu. Muszę przyznać, że niezły z niego napadzior. A 30 minut przed końcem meczu mój przeciwnik wpuścił z ławki Aubameyanga na atak i szybko zrozumiałem, dlaczego Maciek tak wam narzekał na tego zawodnika. 3-1 I ogarnijcie, co się wydarzyło pomiędzy 77 a 80 minutą meczową. Minuta 77. Mój rywal popełnia karygodny błąd i wjeżdża mu do bramki na 4-1. A to jest akcja przeprowadzona w minucie 79 i mamy już 4-2. Bramkę zdobył Neymar. Po czym w minucie 80 moja obrona dostała wylewu i przepuściła podanie kierowane do Aubameyanga. Takim sposobem mamy 4-3. Padły praktycznie 3 bramki w 3 minuty i nie było nad tym jakiejkolwiek kontroli. Na szczęście ten mecz zakończył się już takim wynikiem i przyszło mi rozegrać finał. A tam czekała na mnie taka drużyna, pełne zgranie i dwie legendy, w tym nowy ciemiężyciel Rio Ferdinand, a na ataku szybki Michael Owen. Powiem szczerze, że ręce mi opadły, no ale to co miałem wyjść? No grałem. I się trochę przegrałem, bo w minucie 23 zrobiłem karnego. Do tej pory obroniłem wszystkie rzuty karne w meczach online w FIFA 17. Czy tego też obronię? Oczywiście, że tak. Czy to jest przypadek? Nie. Po tym karnym poszło już z górki. Ronaldo zgrywa do Bakambu, ten wypuszcza Bale'a i mamy 1-0. A po chwili Bakambu znów asystuje, tym razem wykreował setkę Cristiano Ronaldo i przed drugą połową meczu mamy 2-0, a mój przeciwnik po prostu się poddał. Takie zagrania ja szanuję. I pozostała kwestia nagród. Czy dostanę końsy i czy zarobię na tym drafcie? No niestety na starcie na to się nie zapowiadało. Dwie słabe paczki, a w nich były takie fanty, że szkoda to komentować, szkoda naszego czasu. Mówiąc krótko, to dostałem za tę zawartość paczek ledwo ponad 15 tysięcy, czyli ten wygrany draft, podkreślam, wygrany, no ledwo się zwrócił, a więc tak średnio opłaca się w to grać. Ja nie mam zamiaru do tego wracać w najbliższym czasie. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!